Szybkie powiadomienie. Pamiętacie, jak mówiłem wam, że czwartego lutego mam urodziny? Z tej okazji mam dla was prezent. Ja nie chciałabym tutaj prezent pięćdziesiąt subów, ale ma, że mam siedemnaście, więc musimy klikać tu suba, żeby mój prezent się spełni, spełnił. A teraz ten, mogę wam chyba dzisiaj powiedzieć, o co chodzi z tym prezentem, to, to będzie piosenka. Zobaczymy, gdzie się udają nagrać. Tylko nie będzie premier, tylko czwartego lutego. Ja się nagrałem, że to wcześniej już tam jest czwartego lutego, ale będziecie musieli czekać. No to piosenka nowa to jest. No dzisiaj mam podać dziewięćdziesiąt osiem procent, jak patrzyłem. No, więc tutaj ma być pięćdziesiąt subów do czwartego lutego. No dobra, może być po, ale do piątego lutego ma to być, nie? Pamiętaj, więc szybko tu klikaj subika, bo mordeczko i lajkaska też, bo ja się tutaj załamię, że nie będę już nagrywał filmów ani nic. Bo ja długo się nie dostaję. Ja pamiętam coś kiedyś, że normalnie miałem inny kanał, mi zbanowali konto, bo miałem za mało subskrypcji, bo miałem tylko siedem, bo miałem tylko trzydzieści siedem, a teraz mam siedemnaście, więc musicie szybko klikać, żeby mi członka nie zbanowali. No, a teraz zapraszam do odcinka. Siemano, z tej strony w kolejnym odcinku na tym kanale. To będzie też takie szybkie. No to miałem... Ale woda. Tu, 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 tu. Pamiętajcie, że czwartego lutego jest piosenka. No, to taki szybki filmik to będzie o moim takim życiu. Będę może do tego monitorze. Uj, co tu się... Uj, co tu się stało? Nie musiałem zrobić ten. O, to, to nie chcę, żeby podał. Miałem wyjść w ogóle na dwór. Ale dobra, jutro znowu do szkoły. Zapominam, ja jestem jakiś ten, zapominam filmów stawiać, nie? A w ogóle to, to na ten film, co miał się dzisiaj pojawić, pojawił się w czwartek, a ten się pojawił, no dzisiaj, nie? No ogólnie ma, zaraz, zaraz się skończy. No będziemy...
O, co to było? Co to było? I co jest? Tu... Nie no, teraz to zrobiłem specjalnie, ale ten pierwszy... To co, nie wiem, co to było w ogóle. Ogólnie to ja nie... Nie, nie dzisiaj nie dzisiaj nie księdza. Nie wiem czemu, ale... No i to było słychać. No. Nie wiem. Piszcie w komentarzach, będą oczywiście otwarte. Ile w tym roku będziecie kończyć lat? No ja ma, no ale, ale jestem młody, ale też trochę starszy. No osiem. No wypiszcie. No to był na